Rozdział trzeci. Doktor Granada. Wie pan, panie J., jestem absolutnie pewien, że ani jeden z kilkudziesięciu leżących teraz na moim oddziale orłów, ani jedna z kilku orlic nie wzbije się już w powietrze. Nikt z was nie wyzdrowieje, nikt z was nie przestanie pić. Ani dzielący z panem pokój Kolumb odkrywca, ani Szymon sama dobroć, ani Don Juan Ziobro, ani król cukru, ani przodownik pracy socjalistycznej, którego żywy trup nie dalej jak wczoraj znów zawitał w nasze progi, ani najbardziej poszukiwany terrorysta świata, ani królowa Kentu, ani Fanny Kapellmeister, ani Joanna, ani Marianna. Nikt z was z pewnością nie przestanie pić. O wyliczonym przeze mnie czcigodnym Areopagu szkoda zresztą w ogóle gadać. W końcu i debiutanci są tu bez szans. Ale też nawet ci, co przybyli do mnie po raz pierwszy, nie są już debiutantami. To przeważnie twórcy bardzo zaawansowani. Prawdziwym debiutantom, co teraz na osiedlowym skwerku odkręcają pierwszą flaszkę, nawet do głowy nie przychodzi, że zostaną kiedyś zasłużonymi klasykami. Doktor Granada spoglądał na świat jednym okiem, drugie, a może pierwsze? Które oko jest pierwsze, a które drugie? Oto klasyczny przykład kwestii pijackiej.